Witajcie na moim nowym odcinku na moim kanale Przygody Eleny. Odcinek pod tytułem Cztery nieznane tajemnice zwierzęta. No i co, boicie się? Boicie się? On przynajmniej nie jest zły. Nie tak jak wy. No weź. Dobra, to gdzie idziemy razem, co? No nie wiem. To może pójdziemy na moją typową wycieczkę. Nie, nie dzięki. Wiesz co, ja już sobie może pójdę. No co ty, Garfield, ty nie chcesz iść na moją wycieczkę? No chodź. No chodź na tą moją wycieczkę. Może przyprowadzę Miję. No weź, Garfield. Kosmos, gdzie byśmy i tak inaczej poszli? No jak to gdzie? No chodź. Do fontanny. Ale tu nie ma żadnej fontanny, wiesz? Na wycieczkę po górach. Jak ty byś się chciał wspiąć na tamte góry? No nie wiem, jakoś bym się wspiął przecież. No chodź. Dobra, już pójdę. To chodź, chodź szybciej. No już idę.
Dobrze, że w końcu was pokonaliśmy.
Hej ty!
Prawda.
Co ty chcesz ode mnie?
Ja jestem dziewczyną, a nie chłopem.
No mówię, hej ty, a nie hej chłopie. Ej! Jak czegoś ode mnie chcesz, to lepiej przestań. Jestem władcą demonów. Ale mocno stawia kroki Lucyfer. Więc no tak głośno idzie.
Zonko!
Tak, mój drogi?
Co powiesz na wspólny spacer?
Z wielką chęcią.
No to chodź.
Oj, przepraszam. Przepraszam bardzo.
Zapraszam cię, Zonko, tutaj.
Już idę, mój ukochany. To gdzie idziemy, mój drogi?
Tutaj.
O, jakie piękne miejsce.
No wiem. Bardzo, nieprawda?
Super jest ten spacer.
Ale od ludzie. Nieprawda?
Hmm. No faktycznie nie ma tu żadnego zwierzęcia, ale to żadnego. Mhm. Chodź tu. No chodź tu, mówię do ciebie. Nawet cicho mnie nie słyszysz. No chodź tu. Hej ty aligatorze, chodź tu do mnie. Bo jak cicho mnie nie słyszysz.
Że ja?
Tak ty.
Tam?
Chodź tu.
No, przesuń się. Nie będziesz na nic tutaj czekał. No, przesuń się. Au. Ej, ty. Pantero. O co ci chodzi, dziecko?
Ty aligatorze, masz wielką szansę.
Wyjdźcie tu trochę, bo was nie widzę w ogóle.
Nie ma o tym nawet żadnej mowy. To się przybliżycie? Nie! Ty tu podejdź.
No.
Chodź tu bliżej.
No.
No bliżej.
No.
Hej! Cofnij się.
Dobrze, z... A. A.
Chciałam tylko zachęcić tego aligatora.
Au.
No ale jak on nie chce.
Mm.
Mogę wyjść, czy jednak lepiej nie?
Chyba lepiej nie.
To tu zostanę.
No dobra.
Ten aligator nie chce mieć swojej szansy.
A, jakieś wredne stworzenia. Ach. Musimy koniecznie, jak ich spotkamy, im podziękować za to, co dla nas zrobili.
Hmm. To Garfield, gdzie by tutaj pójść? Nie wiem.
Tym magicznym stworzeniom. Tym magicznym, nieznanym stworzeniom. Tym nam obcych.
Ale piękny spacer. Nie umiałam sobie niby wymazać nawet lepszego. Bym nie mogła pewnie. Więc może chodźmy jeszcze trochę dalej.
Prawda?
Jest taka piękna para, może do nich pójdę.
Nie wolno ci.
Na pewno.
Nie wolno ci, Kryształko, nigdzie wychodzić.
Ale ja bym tak chciała do nich pójść. Oni są tacy słodcy razem.
Ale jesteś magicznym koniem, nie można ci się tam zbliżać.
A tobie to już niby można, co?
Nie, skąd ja nigdy nie wyjdę.
Mm.
O.
A Safirowi to już niby można wychodzić. Widziałam, jak wyszedł do tego aligatora.
A ty myślisz, że ja do ciebie nie mówię? Kto niby inny by miał do ciebie mówić?
Tak, myśl, tak myślałam, że ty, Safir.
Kryształko.
Ale jednak przez chwilę chyba pomyślałam, że to ty.
Czyli kto?
Że ty to mówisz, Brylandzie.
Jaki brylant?
No ty się tak nie nazywasz?
No jestem brylant, a nie brylandź.
Ale mówiłam w inny sposób. Nie wychodź!
Ale ja nie mogę stąd wyjść.
A.
Nie!
No nie!
Safir, coś ty zrobiłeś, dlaczego go wypchałeś?
Dlaczego? Nie.
A, wysłem.
A dlaczego? Mówisz, że to Safir.
Ej, nie wolno ci się tam zbliżać. Wyobraź sobie, że ktoś cię zauważy.
To czemu mówisz, że to Safir?
Au. Kto? Co mu?
Czemu mówisz, że to Safir go wypchnął, co?
No bo on go wypchnął.
Chodź tu, Safir, lepiej szybko.
Nie.
Chodź tu!
Nie.
Mam po niego pójść? Nie, nie idź. Zostańmy tu lepiej.
Emerald, nie wolno ci się tam zbliżać.
Nie pójdziesz po niego.
No. A ty, Brylant? Mam nadzieję, że tam nie wyjdziesz.
Że ja?
Tak, ty. Tylko tam nie wychodź. Nie! Brylant! Nie, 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 nie! I co ja mam teraz zrobić? Stój, Kryształko, nie możemy stąd wyjść.
No i co, stawia mi się?
Mm, takich to ja nie lubię. Ale Emerald musimy.
Nie.
Nie!
Kryjcie się.
Ach, Brylant, a gdzie Safir?
Został na zewnątrz.
No nie.
Ach, ten mały dinozaur ma w sobie wielką siłę.
Ja chyba tam pójdę.
Au!
Chodź tu, Safir.
Jestem. Emerald, grzeczny kotek, zostajesz tutaj.
Emerald i, i ja na ciebie czekaliśmy. Razem z Brylantem. A ty gdzie byłeś? Co, Safir?
Dwa tygodnie temu.
Ach, kosmos, znowu te twoje wszystkie wycieczki.
Mi tam się podobało, a tobie?
Mi bardzo.
Od naszego ślubu już chyba minęło trochę czasu. Już około dwóch miesięcy. Nie?
No. Z...
Fajnie było.
Dziękujemy ci bardzo, kosmos.
Właśnie, twoja wycieczka była super. Fajnie było trochę pochodzić po, <sighs> po górach, później popływać w rzece
Tylko pamiętaj, jak się dokładnie nazywają. Góry kryształowe.
i rzeka diamentu.
No nie wiem, czy mi się tak podobało. A my przypadkiem nie chodziliśmy jeszcze y, po moście chmur?
No tak.
Ej! Zostaw go!
Ugh.
Nasłać na ciebie demony?
Ugh. Nie jesteś tak silny jak ja, Lucyferze.
Ale z jestem i to silniejszy od ciebie.
Nie.
Au!
Odsuń się.
Przestań.
Ach, biedny jest ten kot.
Czemu ty tak robisz? Co, kto?
Nie zbliżajcie się tu.
Czy ja mam wyjść?
Kto?
No ja.
Kryształko? Jeśli chcesz, to wyjdź.
O, tam jest jakiś kot.
Gdzie?
Tam.
Uważaj, bo w naszej jaskini też.
O, ale to jest Emerald.
Nie, dalej.
Co on tu robi?
No nie bój się, Kryształko. On nam wpadł, bo walczył z tym czymś.
Może go...
O, przepraszam. Z ogniowym lwem. Tygrysem.
Kto to?
Au! Puść mnie.
Emerald, mógłbyś użyć swojej magii, bo przecież... I tele go teleportować. Przecież jak ja bym użyła swojej...
Au!
Ale ja chyba nie mam takiej magii. To by mnie wszyscy widzieli. No dobra, może się postaram. No okej.
Ugh.
No już jest na dworze, chyba. Jest na dworze.
Ugh.
O, ktoś tam jest.
Ugh. Za chwilę cię...
Kryształka i co teraz? No nie wiem, Emerald. Ech.
Ugh. Ugh. Ugh.
Co go trzyma? Ten kot dalej tam jest.
A ty? Garfield?
Safir, Brylant, chodźcie lepiej szybko! Safir!
Ugh. Wezmę go z powrotem. Ugh. Au! Co ty robisz?
Brylant, lepiej już wracaj!
Ja tylko używam magii.
Ach, jeszcze cię zobaczę. Na razie się poddałem, ale kiedyś zobaczę.
Szybko, chodź!
Brylancie.
No szybko!
Jestem.
O, brylant.
Koniec.